Trzy punkty na swoim koncie zapisali piłkarze krośnieńskiej Tęczy. W meczu dziewiątej kolejki klasy okręgowej nasi zawodnicy pokonali u siebie drużynę Sokół Dąbrówka Wielkopolska dwa do jednego.
Dużo żeśmy siły zostawili w środo, na środowym meczu w, w Pucharze Polski. No nie grała tutaj wszyscy, co dzisiaj wystąpili, no ale część, część zawodników pewnie te dziewięćdziesiąt minut, które wybiegała w Jaromirowicach, pewnie czuła jeszcze w nogach, dlatego na drugą połowę już tak zaangażowanie troszeczkę siadło. Natomiast co, no tutaj, tutaj troszeczkę w środku, wiadomo, widać było, że w pierwszej połowie szedł, szedł Rafał Gajdemski, no i troszeczkę ten środek nam już nie, nie, nie funkcjonował tak jak trzeba, ale, ale, no ale dotrwaliśmy do końca. Niestety goście nie, zasko- nie zaszkodzili nam niczym, tylko sami im pomogliśmy, straciliśmy bramkę praktycznie na własne życzenie.
Sytuacji i możliwości do zdobycia bramki nasi zawodnicy stworzyli wiele. Brakowało niestety udanego wykończenia akcji.
Nad tą skutecznością niestety musimy, pracujemy i musimy popracować więcej, bo e, tak jest, że i w, i w Jaromirowicach, i, i w tym Ołoboku e, tych setek było kilka, jak nie kilkanaście czasami się przytrafia na mecz. Z tego wpada jedna, dwie bramki, to jest, to jest za, za mało. E, no niestety, no tak to wygląda. Na razie nie mamy takiego napastnika z krwi i kości, który, który każdą sytuację kończy, ale, ale chłopaki, powiem szczerze, no mam nadzieję, dzisiaj, dzisiaj Urbi strzelił bramkę, mam nadzieję, że się wreszcie odblokuje i zacznie, zacznie tutaj punktować co mecz.
M K S Tęcza Krosno Odrzańskie z czternastoma punktami zajmuje obecnie dziewiąte miejsce w tabeli. Jutro nasi piłkarze zmierzą się z ekipą Odry w Nietkowie. Juniorzy młodsi z kolei o kolejne punkty walczyć będą w najbliższą niedzielę o godzinie trzynastej na własnym boisku. Serdecznie zapraszamy.